Moi drodzy, powiedzcie mi, czy zastanawialiście się, jakby było zrobić na Bedwarsach wyrzutnię jajomostów? Oczywiście, słuchajcie, chodzi o te jajeczka za 2 emeraldy do kupienia właśnie w naszym sklepie, które sprawiają, że kiedy wyrzucisz to jajo, to po prostu w jego ślad idzie most z wełny. Na pewno wiecie doskonale, o co chodzi, ale słuchajcie, my dzisiaj nie chcielibyśmy po prostu brać jajomostów i ich używać, tylko chcemy pójść razem z Blade'em o krok dalej i słuchajcie, stworzyć wyrzutnię TNT, która po prostu wybuchałaby to jajko gdzieś nie wiadomo w ogóle gdzie i możliwe, że nawet ponad limit budowania klocków. Jeśli jesteście zainteresowani, to oglądajcie do samego końca i subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, bo słuchajcie, dzisiaj będzie się działo. Będziemy naprawdę testować rzeczy, które rzadko, słuchajcie, się testuje na Bedwarsach. Naprawdę robić takie farfocle. Ty, ale nie, no, nie, no niebieskie, ale my jesteśmy zajęci, my jesteśmy zajęci. Nie, no przestań. Niebieski, przestań! My mamy poważne zadania do zrobienia, a ty będziesz uciekał. Naprawdę. Ale co ty chcesz osiągnąć w taki sposób, stary? Co ty chcesz osiągnąć? Przecież ty wojdujesz teraz. No dziękuję i pozdrawiam. W każdym razie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie codziennie. Są tutaj filmy z Bed Wars, więc jeśli lubicie tą gierkę, to jest to kanał idealny dla was. A na kanale Abra Minecraft jest też, słuchajcie, codziennie ode mnie survival, więc bądźcie po prostu tam także. Okej, kupujemy, słuchajcie, resztę, słuchajcie, rzeczy i teraz tak, będziemy na pewno musieli kupić generator. Generator sprawi, że będziemy mieli dużo złota, a złoto jest potrzebne do właśnie wyrzutni, czyli tego całego naszego TNT. Yellow ogarniają. Dobra, yellow, słuchajcie, na pewno trzeba będzie tutaj rozklepać, bo widzę, że oni ogarniają. Ponadto trzeba będzie, słuchajcie, załatwić obsydian. Obsydian się przyda o tyle w bazie, że wówczas, słuchajcie, po prostu to łóżeczko będzie mniej rozwalalne. Rozumiecie, co mam na myśli, no nie? Jednak to się bardzo, bardzo nam przyda z tego powodu, że kiedy my będziemy testować całe te jaja i tak dalej, i tak dalej, to po prostu będziemy bezpieczniejsi z obsydianem. Każdy kuma. Każdy kuma. No i oczywiście trzeba będzie, słuchajcie, porozwalić wszystkie tryhardy, które chcą nas teraz poatakować, bo to nie jest najfajniejsza rzecz na świecie, nie? Łapiemy go na klocka? Ja myślę, że łapiemy go na klocka. Dawajcie, złapmy go na klocka. <laughs> Znaczy, ja myślę, że on się może nie dać, słuchajcie, na klocka złapać, ale można próbować, nie? Dobra, jazda z tobą, żółty, bo widzę, że, słuchajcie, Blade już tutaj zbiera właśnie na obsa. Ja, naprawdę, nie, ja się, stary, nie będę w ogóle tak z tobą bawił. Ja serio, ja sobie tutaj wracam i się baw dobrze, stary, naprawdę, baw się dobrze, bo mi szkoda czasu na takie duperele z tobą, nie? Ja po prostu tutaj zbieram, słuchajcie, diamenty, emeraldy, inne duperele. No chodź tutaj, no chodź tutaj. Ty masz enchantowany miecz? No to nie, ej, to ja się z tobą nie będę klepać, jak ty masz enchantowany miecz. W ogóle, gościu, wypadł mi stąd. Ej, nie, no naprawdę, ja nie mam żadnych szans z tobą teraz w tym momencie, ale spoko, on w ogóle, słuchajcie, chyba chce nam lecieć na wyrko, ale nie poleciał nam na wyrko. Bardzo mi przykro. Adios, amigo. No dobra, to w takim razie zrobimy sobie na pewno, słuchajcie, właśnie zbrojeczkę. Zbrojeczka myślę, że teraz się przyda. Zbieramy właśnie obsa, więc ja też, słuchajcie, teraz dołączę na środeczek i zrobimy obsydian na naszym wyrku, bo nasze wyrko jest w ogóle odsłonięte, co nie jest chyba najlepszą opcją do wygrania gierki. Tak szczerze mówiąc, to nie jest najlepsza opcja. Okej, czy my mamy już obsydian, słuchajcie, czy jeszcze nie? Bo widzę, że tam Blade poleciał. Jak z naszym obsem? Jak z naszym obsem? Tu widzę, że, słuchajcie, leżą sobie pojedyncze emeraldy. Tam żółty w ogóle gdzieś od boku leci. No dobra, moi drodzy, zbieramy, zbieramy. Jestem bardzo zaintrygowany, czy faktycznie, słuchajcie, tą wyrzutnię da się zrobić w taki sposób, jaki byśmy tego chcieli. Czyli serio, żeby po prostu po wybuchu TNT to jajko poleciało gdzieś nad wymiar wysoko i aby po prostu, no naprawdę się rozbiło gdzieś daleko. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ja tego nie testowałem, więc no może, słuchajcie, być różnie. W każdym razie zbieramy też tutaj właśnie te emeraldy, tutaj, słuchajcie, jest podwójnie, spoko, spoko. W ogóle Blade rozwalił... Nie! Po co? Po co rozwalasz im wyro? Przecież jak nam żaden przeciwnik nie zostanie, to wtedy będzie jakiś przypał. No co z tego, że miał 12 emsów? No co z tego, że miał 12 emsów? Jak nam żaden przeciwnik nie zostanie, to no jakim my będziemy to robić? No nie no, Blade, masz ostatnią szansę, gościu. Masz ostatnią szansę, bo naprawdę zaraz się okaże, że wiecie, to się skończy na 4-minutowej arenie i tyle będzie. Dobra, czy ktoś do nas tutaj leci? Chyba, słuchajcie, do nas nie leci. My, słuchajcie, tutaj z kolei zrobimy w ogóle, wiecie co, jakiegoś protectiona albo nie. My zrobimy właśnie, słuchajcie, piecek. Ten piecek nam się teraz przyda. W dodatku, słuchajcie, zawełnuję sobie tutaj łóżeczko. Tak, żeby po prostu było, ale zrobimy, słuchajcie, czekajcie, bo tutaj będzie obsik, tutaj będzie, słuchajcie, obsik, tutaj będzie obsik, tutaj w ten sposób, spoko. Okej, chyba tak wygląda obudowa pod obsa, no nie? Tak mi się, słuchajcie, wydaje, przynajmniej takiej mam nadzieję. Dobra, tutaj zrobimy, słuchajcie, coś takiego. Ej, idealnie robię, słuchajcie, kokon pod obsydian, więc mam nadzieję, że Blade, słuchajcie, tutaj właśnie za sekundę przyniesie małe co nieco. Spoko, nikt do nas nie leci, chyba nie. No to panowie, dawajcie, dawaj obsa, dawaj obsa. Gościu, jak ty masz tutaj jakieś diaksy i inne rzeczy, to po prostu dawaj tego obsa. Ja kupuję tutaj refile, biorę też, słuchajcie, tutaj właśnie żelazny mieczek i jedziemy. Widzę, że Blade już wraca, więc całkiem spoko. No i teraz tak, moi drodzy, będziemy musieli właśnie pokupować te TNT, więc od razu TNT też zakupię. I jajomosty, słuchajcie. Jedziemy z jajomostami. Teraz, słuchajcie, mam trzy akurat emeraldy. Chciałem powiedzieć, że właśnie kupię pierwszy jajomost, ale mam trzy emeraldy, więc chodź tutaj szybko, byczku. Ale bym cię zrzucił. Ale bym cię zrzucił, naprawdę. Za to rozwalenie różowych to ci się to należy. Serio, nie powinniśmy rozwalać żadnych przeciwników, bo zaraz biały do nas przyjdzie i będzie katastrofa. A on się uczciwie klepał właśnie z różowymi. Tam widzę, że żółty też przejmuje środek. Spoko, spoko. Ja robię w każdym razie, słuchajcie, teraz obsika. Nie u tego, tylko słuchajcie, u tego, pyk, pyk. No i teraz, czy słuchajcie, ktoś do nas nie nadlatuje? INC, dobra, mamy, słuchajcie, incoming, więc niech Blade tutaj przypilnuje w takim razie, a ja, słuchajcie, wbijam się właśnie w nasze łóżeczko i spróbuję, słuchajcie... On jest tak blisko. Okej, nie wiedziałem, że on jest tak blisko. Słuchajcie, spróbuję oczywiście zrobić nam właśnie obsydian, nawet na jego oczach. Ja mam to totalnie, słuchajcie, gdzieś spoko. Blade go rozwalił, więc jest chill, ale żółty teraz wie, że mamy obsa. Niedobrze. Ale nie, no nas to, słuchajcie, średnio interesuje. Dobra, zbieramy M i robimy generator na emeraldy. Dobra, spoko. Okej, mam nadzieję, że Blade tutaj skumał. Potrzebujemy, słuchajcie, dużo diamentów, potrzebujemy oczy. A tu są w ogóle diaksy, dlaczego my nie jesteśmy do nich dobudowani? Nie wiem, ale słuchajcie, potrzebujemy właśnie dużo diamentów i potrzebujemy, słuchajcie, dużo emeraldów, żebyśmy mogli właśnie to przetestować, jak to powinno, słuchajcie, śmigać. Czy nikt nie nadchodzi? Chyba nikt do nas nie nadchodzi, spoko. Można by, wiecie co, jeszcze się dobudować tutaj do sąsiadów. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to byłaby całkiem niezła opcja, a chodzi o szary team. Tak, wtedy mielibyśmy, słuchajcie, generator. Dobra. Żółci nie mają, słuchajcie, teraz wyra, więc trzeba naprawdę uważać.
Żeby przypadkiem, słuchajcie, biali nie strajhardowali i nie spróbowali do nas się wbić, bo my mimo wszystko mamy, słuchajcie, do wykonania misję. Więc błagam, biali, zostawcie ich w świętym spokoju. Ja teraz kupuję kolejny generator, my mamy w ogóle tylko protka jeden. O nie! Naprawdę nikt nie ma teraz wyra? Co tu się dzieje? No, widzisz? Widzisz, dlatego się nie rozwala teamów. Ja cię kręcę, ja nie wierzę w to, ale dobra, słuchajcie, my robimy dalej naszą misję. W takim razie olewamy wyro. Niech psują, mamy robić misję. Dobra, słuchajcie, robimy misję. Został jeden żółty. Niech on, słuchajcie, nawet rozwali nam wyro. Ja mam to totalnie gdzieś. Serio, nie ma rzeczy, którą mam bardziej gdzieś w tym momencie niż nasze wyro. Słuchajcie, ja chcę zrobić te jajomosty, przeklęte jajomosty. Więc zbieramy, słuchajcie, wszystko, co możemy i robimy ewidentnie, słuchajcie, tak, abyśmy mogli tutaj właśnie to po prostu spróbować, bo został jeden żółty. Jeden, kurczę, żółty. Więc emeraldy w tym momencie, słuchajcie, muszą być jechane. Ewidentnie w tym momencie, słuchajcie, emeraldy muszą wjechać na bazę. Ile masz O! To dawaj, słuchajcie, to możemy już zacząć testować w takim razie, czy to by wyszło tak, jakbym chciał, ale to może ja akurat zgarnę sobie diaksy i słuchajcie, zaraz spróbujemy w takim razie, tutaj patrzę, piękny mostek zrobiłem, spróbujemy, słuchajcie, zrobić też właśnie generator na emeraldy, żebyśmy mieli tego po prostu jeszcze więcej, tylko że widzę, że tam, słuchajcie, jest żółty, okej, niech on sobie biega, on nawet, słuchajcie, nie ma żadnej zbrojki, nawet, serio, jakby, nawet nie myśl o bronieniu łóżka, serio, niech on nawet nie myśli o tym. Bo nie będzie bronić łóżka. Niech gość je po prostu śmiało rozwali. My je olewamy w tym momencie. Mam tylko nadzieję, że słuchajcie, on tutaj w ogóle nie zwojduje, bo to by była jakaś katastrofa. No dobra, słuchajcie, jak my z diaksami? Okej, tutaj pyk, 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 daj M. Daj M i jajka. Moi drodzy, lecimy w takim razie. Ja tylko szybko przypomnę o sklepie www.abra.yt. Pierwszy link w opisie. Czekają na was epickie bluzy Abra Team, słuchajcie, koszulki na lato i kubki z Bedwarsami. Jeśli jesteście fanami Bedwarsów, to to jest pozycja obowiązkowa na waszym, słuchajcie, łóżeczku. Na waszym, słuchajcie, biureczku. www.abra.yt, pierwszy link w opisie, oczywiście wpadajcie i zamawiajcie. A my, słuchajcie, teraz tak, uciekamy przed żółtym, który rozwala nam wyro. Nie wierzę w to. My to naprawdę robimy. My naprawdę, słuchajcie, uciekamy przed żółtym, który atakuje nam wyro. Dobra, uciekamy. No leć! Leć! Ja buduję, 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 buduję. Nawet, słuchajcie, bez shifta już teraz w tym momencie buduję. My mamy misję do wykonania, tak jak, słuchajcie, mówiłem. Więc jazda, jazda, chodź tutaj. Okej, teraz wezmę fireballę. Dobra, odsuń się. Teraz, słuchajcie, biorę fireballę, żeby po prostu nie dało się tutaj do nas dostać. Czajcie? Genialny plan, no nie? Powiedzcie, że to jest, słuchajcie, genialny plan. Okej, dobra. Ja, słuchajcie, daję się trafić fireballem, żeby on tylko, słuchajcie, do nas tutaj nie podszedł. Dobra, w takim razie, słuchajcie, ja myślę, że jesteśmy gotowi, aby to, słuchajcie, przetestować, no nie? Ja myślę, że jesteśmy na to gotowi, tylko musimy ewentualnie uciec dalej, więc weź dużo wełny, weź dużo wełny, 4 TNT, weź dużo wełny, będziemy jak coś uciekać do góry. Ja też, słuchajcie, za tego jednego emeralda wezmę sobie potkę na jumpa, żeby po prostu tutaj nie przestraszyć naszego przeciwnika. Słuchajcie, czy on leci na środek? Dobrze, on leci na środek. To w takim razie, słuchajcie, ja bym chciał przetestować jedną rzecz. Naprawdę bardzo chciałbym przetestować po pierwsze właśnie to... Nie! O!
Jak on to przeżył? Chciałbym, słuchajcie, przetestować jedną rzecz. Przede wszystkim, najpierw, słuchajcie, rzucić jajko po wybuchu TNT. Okej. To naprawdę <laughs> poleciało do góry! To naprawdę poleciało do góry, czy wy to widzicie? <laughs> Ej, okej. Ja rzuciłem, słuchajcie, jajko w taki sposób. W taki sposób rzuciłem jajko, a to poleciało. Wow! Nice! Dobra, masz jajo i masz TNT swoje, ale zaraz spróbujemy, słuchajcie, więcej TNT postawić i rzucić to jajco. Ja cię kręcę, ej, ale to jest mocne. Jakie to jest, słuchajcie, mocne, ja! Dobra, kozacko, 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 tylko, stary, jedno TNT, masz, stary TNT, oczywiście, mogę ci dać, nawet weź sobie więcej tutaj TNT, co ja ci będę żałował. Tylko żeby, słuchajcie, tutaj żółty do nas nie przyszedł, serio, tylko o to mi chodzi, tylko to jest dla mnie ważne, żeby, słuchajcie, żółty do nas nie przyszedł. Dobra, Blade, pokaż, jak to wygląda właśnie z perspektywy. Jest TNT i teraz, słuchajcie, no nie, za późno, za późno, za późno. Mam wrażenie, że za późno, dlatego że moje poleciało tak wysoko. Dobra, to słuchajcie, teraz odsuń się, odsuń się. Okej, słuchajcie, spróbujemy więcej tego TNT, słuchajcie, dać. Serio, to może być, słuchajcie, zbyt hardkorowe. Bardzo nie chciałbym, słuchajcie, spaść. Dobra. Okej? Nie, to tak nie działa. Okej, mam lepszy pomysł. Mam lepszy pomysł, patrzcie, co ja teraz zrobię, słuchajcie. Mam lepszy pomysł. Zamurujemy się, słuchajcie, w szkle, żeby nie dało się nas odepchnąć. Okej. Ty postawisz 3 TNT obok siebie. Dobra, masz tutaj. Masz tutaj 3 TNT, a ja zrobię, słuchajcie, coś niesamowitego. Tylko błagam, żeby to się, słuchajcie, źle nie skończyło, bo widzę, że tam żółty nadchodzi. Dobra, okej. Okej, słuchajcie, robimy w takim razie. Polecimy, słuchajcie, cyk, cyk, polecimy cyk, cyk. I teraz, słuchajcie, jeszcze od góry. Teraz robię coś takiego, dobra, okej. I teraz tak, postawisz TNT tutaj. Dobra. Na te bloki TNT ja rzucę jajko, a ty TNT na wełnę. Dobra, okej. Mam nadzieję, że on to skuma, słuchajcie, próbujemy, próbujemy. <laughs> Dawaj, robimy to, stary. Armata z TNT i jajek. Stary, dawaj, dawaj, dawaj. Musisz to postawić, tylko żebyśmy nie zginęli, serio. Mam nadzieję, że to szkło się dobrze skończy. No nie, za późno, za późno. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ej, dobra, jeszcze raz musimy to zrobić, słuchajcie, ale to jest, kurczę, genialny plan, słuchajcie, to jest genialny plan. Mam jedno jajo. Nie możesz trzech idealnie obok siebie, to dwa obok siebie. Dobra, słuchajcie, to możemy to zrobić nawet z dwóch obok siebie, tylko musi to, słuchajcie, wyjść. Serio, to musi ewidentnie, moi drodzy, wyjść, bo to jest genialne, słuchajcie, to jest absolutnie genialne. Widzieliście, jak to jajo wyleciało w powietrze? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Okej, ja jestem ready. Chodź, a tutaj ty chcesz to zrobić. Okej, w ten sposób, spoko. Tylko żeby nas to nie odrzuciło, błagam, stary. Żeby nas to nie odrzuciło nie wiadomo gdzie. Serio, bo jak my zwojdujemy, to będzie jakaś katastrofa. Chcesz 2 golda? Nie mam 2 golda, mam nawet 5 golda. Chcesz, to sobie weź, stary. Śmiało. Ja mam tutaj tego TNT, stary, fest dużo, weź sobie te TNT, no nie? Tylko że my musimy, słuchajcie, więcej tych jajec ogarnąć, no nie?
I więcej przy okazji też TNT. Dobra, ja jestem ready, tylko kiedy ja powinienem to rzucić? Żebym nie zwojdować. No, mam nadzieję, że teraz to wykryję, dobra. Dobra, rzucam. Okej, chyba teraz za wcześnie chyba rzuciłem. Ej, jakie to jest to zadziałało. Czy jajco normalnie doleciałoby aż tak daleko? Ej, jajko ma chyba limit bloków, jaki może postawić, tak jakby. Ej, ale czy to nie jest dalej niż normalnie jajco by doleciało? W ogóle jak bardzo płasko ono poleciało? Ej, na pewno takie jajco by nie poleciało. Dobra, więcej jajek robimy. Więcej jajek musimy, słuchajcie, zrobić. W ogóle gość do nas chyba nadchodzi, więc musimy go przeskoczyć jakoś. Masz fireballę. Fireball jumpy. I na mida. Dobra, słuchajcie, i na mida. Lecimy ewidentnie. Musimy, słuchajcie, jakoś tym jajomostem, słuchajcie, się udać. Mam nadzieję, że to w ogóle, słuchajcie, ma jakikolwiek sens. Dobra. Okej, słuchajcie, lecimy, lecimy, lecimy. Oczywiście to się strasznie źle skończy, słuchajcie. To się strasznie źle skończy, ale próbujemy, słuchajcie. Dobra, dobra. Okej. Dobra, słuchajcie, ja w takim razie uciekam przed nim. Dobra, okej, słuchajcie, ja zwiewam, niech on, słuchajcie, mnie nie goni. Widzę, że właśnie tutaj Blade padł, gość mnie goni, nie? To niedobrze, słuchajcie, to niedobrze, bo ja bardzo nie chcę, słuchajcie, z nim wchodzić tutaj, że tak powiem, w porachunki, bo on, słuchajcie, na pewno ma dużo lepsze itemki ode mnie, ale ja podobno mam, słuchajcie, uciekać do góry, aczkolwiek nie wiem, czy to jest najlepsza, słuchajcie, opcja, bo ja tutaj przyszedłem po emeraldy, więc ja, słuchajcie, nie chcę uciekać przed nim, nie? Ja ewidentnie, on ma lagi, on ma lagi, więc on równie dobrze może być gdzieś koło mnie, czy mi się tylko wydaje? Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, ale zbieram, słuchajcie, na kolejne dwa jajomosty i słuchajcie, uciekam. Teraz już w tym momencie w takim razie uciekam. Jak coś, to mam te fireballe, więc wydaje mi się, że fireball jumpy są tutaj do zrobienia, ale ja, słuchajcie, zwiewam tutaj, nie? Zwiewam tutaj, okej, on mnie goni. On mnie chyba goni cały czas, ale spoko, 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 spoko. Goni, dobra, goni. Ja teraz, słuchajcie, kupuję szybkie właśnie te dwa jajomosty. Okej, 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 dobra. I słuchajcie, zwiewam dalej, nie? Jak to wygrana? No gościu, czy ciebie pogięło? Ja tutaj armatę robię, a ty uciekasz. Ej, to jest tak dobra taktyka, że gość uciekł przed nami, rozumiecie to? Naprawdę ten gość ucieka przed nami, kiedy my robimy taką taktykę? Serio, czy on sobie jaja robi? Jakby zauważcie, jaki odcinek, słuchajcie, byśmy nie zrobili, czy jaką armatę, to oni zawsze uciekają, kiedy widzą, że my się z nimi bawimy. To są taktyki na wygranie, moi drodzy. Subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, bo pamiętajcie, że codziennie są tutaj Bedwarsy, a na kanale Abra Minecraft codziennie są filmy z Minecraft Survival i zapraszam na sklep www.abra.yt, pierwszy link w opisie. Czekają na was epickie bluzy Abra Team, słuchajcie, i kubeczki i mnóstwo innych rzeczy. Jeśli jesteście fanami Bedwarsów, to taki kubek może być dla was idealny, bo po prostu dodaje wam skilla. I przypominam o darmowej dostawie od 149 zł. Przy zamówieniu na przykład bluzy i kubka naraz, albo bluzy i koszulki, nie płacicie za kuriera, a już niedługo na Dzień Dziecka, słuchajcie, będą autografy, ale o tym jeszcze będę mówił. www.abra.yt, wpadajcie i róbcie własne zamówienia z Abra Team, a ja wam życzę dobrego dnieczka, eleczko i pół!